Cześć, dziś obok mnie znajduje się nowa Kia Niro, czyli wyczekiwana druga generacja tego koreańskiego modelu. Auto bardzo wyjątkowe, gdyż po pierwsze nie ma on odpowiednika w gamie Hyundai'a, po drugie możemy go dostać z hybrydą, hybrydą typu plug-in, a także testowanym przeze mnie dziś wariantem elektrycznym, a po trzecie, gdy jest to elektryk, nie ma on praktycznie żadnej konkurencji na rynku oprócz Seresa trzy, którego już testowałem na tym kanale, oraz SsangYonga Korando w wariancie elektrycznym. Druga generacja tego modelu odmieniła całkowicie jego design, a także wprowadziła wiele nowej technologii we wnętrzu tego pojazdu, by był on bardziej praktyczny i bardziej komfortowy na co dzień. Nie przedłużając, ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dziś zapraszam Was na test nowej Kia Niro w wersji elektrycznej. A zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, byśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. Jeśli chodzi o design tego modelu, to muszę przyznać, że przód tego samochodu wygląda fantastycznie. Bardzo podoba mi się ta belka przecinająca całe nadwozie z chromowanym wykończeniem. Duży znaczek Kia prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Nowe światła są fantastycznie. Ta nitka świateł dziennych prezentuje się bardzo dobrze. Główne światła bardzo wyraźne, a światła przeciwmgielne są niemalże niewidoczne, tutaj ukryte w tym takim uśmiechu z chromowanym wykończeniem zderzaka na dole. Koreańscy projektanci znów zrobili kawał dobrej roboty po odświeżonym Sportage, Sportage jak kto woli. Kia Niro nowej odsłony naprawdę może się podobać, choć przyznaję, nasz egzemplarz to wersja wyposażenia X L, więc przód wygląda troszeczkę inaczej, to chromowane wykończenie wygląda lepiej niż w wersjach podstawowych M oraz L, jednak mimo wszystko całościowo ten design naprawdę trzeba uznać za bardzo udany.
Jeśli chodzi o bok pojazdu, podoba mi się wszechobecne czarne wykończenie, począwszy od nadkoli przez dolne wykończenie lusterek, relingi dachowe, dolne wykończenie drzwi. To wszystko jest w tym samochodzie w standardzie. Opcją jest czarny słupek C. Niestety występują tylko w trzech kolorach nadwozia, w tym niezbyt ładnym kolorze zielonym, pomarańczowym, który nie wymaga żadnej dopłaty, a także niebieskim. Opcjonalnie również to wszystko, oprócz relingów, może być w kolorze szarym, srebrnym, jak kto woli. Jednak ta opcja jest dostępna tylko, gdy zdecydujemy się na kolor biały, perłowy. W żadnej innej wersji kolorystycznej niestety nie jest to dostępne, a ten czarny słupek nie jest dostępny, gdy zdecydujemy się na czerwony wariant kolorystyczny, którego jest mi najbardziej szkoda, ponieważ połączenie czerwieni i czerni zawsze prezentuje się bardzo dobrze. W standardzie mamy siedemnastocalowe felgi, niezależnie od wersji wyposażenia, w odróżnieniu od tradycyjnej Kia Niro, która w standardzie ma felgi szesnastocalowe i maksymalnie osiemnastocalowe. Mamy tutaj srebrne wykończenie okien, co spójnie łączy się z przodem tego samochodu, a także tutaj znajdziemy prawdziwe przeloty powietrza, aby poprawić aerodynamiczność tego samochodu podczas jazdy gdzieś w trasie, co automatycznie wpływa na niższe zużycie paliwa. Jeśli chodzi o tył, to przyznaję, bardzo podobają mi się te światła z tym wylotem tutaj powietrza. Ich design przypomina nieco te z modelu Bayon. Niektórzy widzą w tym nawiązania do modeli Volvo. Mi osobiście się to bardzo podoba, coś wyjątkowego, jeśli chodzi o design dzisiejszych samochodów. To, co mi się niestety nie podoba, to klapa bagażnika, która jest po prostu pusta. Tu się nic nie dzieje. Mamy mały napis Niro, centralnie znaczek Kia. Oprócz tego zupełnie nic. Mamy tradycyjną wycieraczkę. Niestety nie jest tak jak w modelu Sportage czy w Tucsonie, żeby ona była schowana tutaj w spoilerze, mimo że spoiler jest ogromny i spokojnie by się zmieściła. Na szczęście, jeśli chodzi o zderzak, jest on w kolorze czarnym, dzięki czemu wyróżnia się od samochodu z chromowanym wykończeniem. Z oczywistych względów oczywiście nie mamy tutaj końcówek układu wydechowego. Jeśli chodzi o światła ukryte w zderzaku, mamy tutaj kształt bardzo podobny do świateł dziennych z przodu. Są to światła odblaskowe. Tutaj są również ukryte kierunkowskazy w technologii L E D. Bardzo fajnie się to prezentuje. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to klapa oczywiście otwiera się elektrycznie, a Kia Niro w wersji elektrycznej jest najbardziej praktycznym wariantem ze wszystkich. Pojemność bagażnika czterysta siedemdziesiąt pięć litrów. Jeśli chodzi o podstawowe modele, to hybryda ma czterysta dwadzieścia pięć litrów lub czterysta pięćdziesiąt jeden litrów, w zależności od tego, czy mamy zestaw naprawczy, czy koło dojazdowe, a hybryda typu plug-in z oczywistych względów, czyli zarówno montażu baterii, jak i zbiornika paliwa, pojemność jedynie trzysta dwadzieścia pięć litrów, czyli sto pięćdziesiąt litrów mniej niż w wariancie elektrycznym. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to jest on foremny. Mamy tutaj podwójną podłogę, więc możemy sobie ją podnieść. O, jedną ręką małe wyzwanie.
Udało się. Gdy mamy ją na wyższej pozycji, mamy tutaj minimalny próg załadunkowy, jednak bez najmniejszego problemu powinniśmy coś zmieścić. Po prawej i po lewej stronie mamy dodatkowe schowki, są haczyki na jakieś siatki, niestety brakuje uchwytów na zakupy. Żarówka jedynie po prawej stronie tradycyjna, co aż dziwne, że nie jest LEDowa. Pod podłogą na samym dole znajdziemy zestaw naprawczy i miejsce na nasz trójkąt, gaśnicę, wszystko jak najbardziej w porządku. Półka, jeśli można nazwać to półką, jest to jedynie materiał, co ma swój plus, ponieważ jeśli to zdemontujemy, a nie jest to jakieś trudne nawet jedną ręką, no i tutaj już małe wyzwanie, to jeśli potrzebujemy przewieźć duże przedmioty, możemy ją położyć tutaj, schować na dole lub po prostu zostawić. Nie zajmuje to w ogóle miejsca. Niestety nie możemy jej złożyć, co również byłoby bardzo łatwe do wykonania i jeszcze mniej zajmowałoby to nam miejsca. Nie mamy tutaj uchwytów do złożenia oparć tylnej kanapy, jednak możemy to bez problemu złożyć minimalnie opierając się o zderzak i w tym momencie mamy tutaj równą podłogę z malutkim uskokiem do góry. Jak najbardziej praktyczny bagażnik. A zanim przejdziemy do omówienia wnętrza tego pojazdu, wróćmy się na chwilę na przód pojazdu, ponieważ pod maską, po pierwsze, znajdziemy dwustuczterokonny silnik, o którym opowiem później. Jednak jeśli otworzymy tę maskę, to tutaj znajdziemy drugi bagażnik, dwadzieścia litrów pojemności, aby spokojnie przetransportować swoje kable. Jest to taki mały, zamykany schowek. Znajdziemy tutaj po pierwsze już przygotowane kable do ładowania na stacjach, które nie mają własnego przewodu, oraz mamy bardzo ciekawe urządzenie, ponieważ Kia Niro, podobnie jak E V sześć i Hyundai Ioniq pięć, posiada możliwość wyprowadzenia prądu na zewnątrz poprzez taką przejściówkę. Jest to bardzo proste do instalacji i w tym momencie możemy tutaj zainstalować urządzenia o maksymalnej mocy trzy i pół kilowata. Zasilić możemy spokojnie czajnik elektryczny, mikrofalówkę czy spokojnie pół naszego domu, jeśli mamy jakąś małą kawalerkę, bezpośrednio z samochodu. Bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie jeśli planujemy tym samochodem gdzieś pojechać w trasę na wakacje. Możemy bez problemu zasilić sobie nasz kemping naszym samochodem. Bardzo fajne rozwiązanie. I o czym jeszcze chciałbym Wam opowiedzieć, to jeśli chodzi o gniazdko, które jest ulokowane z przodu, to nie sądzę, że jest to dobry pomysł, ponieważ jakakolwiek kolizja może nam uszkodzić system ładowania i będziemy niestety uziemieni. A skoro o uziemieniu mowa, to maksymalnie możemy się ładować, korzystając z szybkiego ładowania, jedynie około siedemdziesiąt kilowatów. Ja dzisiaj, ładując się na stacji Ionity o mocy teoretycznej dwieście pięćdziesiąt kilowatów, ładowałem się maksymalnie pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny, więc zostałem uziemiony na ponad godzinę, gdy chciałem dojechać do Warszawy właśnie na to nagranie. Więc jeśli planujemy samochodem jeździć dłuższe trasy, to bardziej rozsądne wydaje się być Kia E V sześć, która posiada znacznie szybsze ładowanie, korzystając ze złącza C C S, a jeśli chodzi o ładowanie A C, to w przypadku Kia Niro jedynie jedenaście kilowatów. I witam Was już we wnętrzu nowej Kia Niro. Wnętrzu, które przypomina mi model Sportage, jednak ma coś w sobie wyjątkowego. Kolejny raz projektanci Kia stworzyli coś naprawdę bardzo funkcjonalnego i modernistycznego, jednak wciąż wygląda to bardzo dobrze. Tunel środkowy jest bardzo minimalistyczny. Znajdziemy tutaj pokrętło do wyboru kierunku jazdy z przyciskiem parkowania. Po lewej i po prawej stronie znajdziemy przyciski funkcjonalne od foteli, czyli podgrzewanie, wentylacja oraz czujniki parkowania, system kamer trzysta sześćdziesiąt, podgrzewanie kierownicy oraz system auto hold. Przycisk do uruchomienia samochodu jest również w tunelu środkowym, bardzo to ładnie się prezentuje. Dalej znajdziemy ładowarkę indukcyjną o mocy piętnastu watów. Dodatkowo posiada ona funkcję chłodzenia. W podstawowej wersji nie jest ona dostępna, w wersji L wymaga ona pakietu technologicznego, a natomiast w X L, w wersji wyposażenia, w której dzisiaj się znajduje, jest ona w standardzie. I również w standardzie znajdziemy tutaj head-up display, bardzo wygodny, wyświetlany już na szybie. System audio Harman Kardon z siedmioma głośnikami, który gra po prostu fantastycznie. No i oczywiście te wyświetlacze. Za kierownicą dziesięć i dwadzieścia pięć setnych cala, czyli znany wyświetlacz z innych modeli, czy Kia, czy Hyundai'a. Możemy go dostosować do własnych potrzeb poprzez wybór skórek i oczywiście są trzy tradycyjne skórki do wyboru. O, w końcu. Czyli motyw A, motyw B, taki z szarym wykończeniem, motyw C, taki bardziej czarny oraz wersja dynamiczna, która zmienia się w zależności od pory dnia. Nie ma już tła, wygląda bardzo nowocześnie. Dokładnie tak samo jest w Kia Sportage. Jeśli Cię interesuje ten większy model, zachęcam w prawym górnym rogu przekierowanie do tego samochodu. Centralnie również znajdziemy wyświetlacz o rozmiarze dziesięć i dwudziestu pięciu setnych cala. Jest to dokładnie ten sam wyświetlacz jak w innych modelach. Tutaj jest on nieco niżej względem głównego wyświetlacza, przez co nie mogłem się do tego przyzwyczaić, gdyż kilka tygodni temu jeździłem Kią Sportage. Jednak jest jak najbardziej w porządku. Jest on oczywiście dotykowy. Mamy tutaj Android Auto. Niestety poprzez kabel wciąż musimy mieć standardowy kabel U S B typu A, aby podłączyć Android Auto i wciąż wyświetla nam się ta idiotyczna informacja, że uruchomiliśmy Android Auto, jakbyśmy tego nie wiedzieli, nie możemy korzystać z całej szerokości wyświetlacza. W Apple CarPlay tego problemu na szczęście nie ma. Niżej znajdziemy coś, co niesamowicie spodobało mi się w Kia Sportage, czyli wielofunkcyjny panel. Teraz wyświetla on skróty do najważniejszych funkcji. Możemy się przełączać między danymi funkcjami samochodu, jednak gdy klikniemy guzik, w tym momencie jest to panel od klimatyzacji i gałka głośności nagle staje się lewą gałką do temperatury, a prawa dla pasażera. Coś, co jest niesamowicie funkcyjne i mam nadzieję, że wszystkie modele tej koreańskiej marki będą miały ten system. Bardzo mi się on podoba i to, co jest również w nim bardzo dobre, to w przyszłości można go przeprogramować, aby wyświetlał więcej informacji. Teoretycznie jest taka możliwość w przyszłości. Kierownica bardzo wyjątkowa, dwuramienna. Niestety mamy tutaj wykończenie piano black, jednak przyciski na szczęście mają informacje zawsze wydrukowane, nie są one wyświetlane, jak na przykład w modelach Maserati. Wiem, dziwne porównanie, jak ostatnio jeździliśmy Maserati, po prostu tam wyglądało to ohydnie. Tutaj jest jak najbardziej w porządku. Mamy tutaj również srebrne wykończenie, przycisk do zmiany trybów jazdy jest na kierownicy. Mamy trzy tryby jazdy: Eco, Normal i Sport. Możemy przytrzymać i włączyć tryb zimowy, jeśli mamy naprawdę kiepskie warunki drogowe. Jeśli chodzi o ilość miejsca, jak najbardziej w porządku. Nad głową również jest ok. Myślę, że osoba metr dziewięćdziesiąt, może nawet dwumetrowa, spokojnie się tutaj powinna zmieścić. To, do czego nie mogę się przyzwyczaić, to wykończenie drzwi, ponieważ panel od szyb i lusterek idzie bardzo wysoko. Jest to wręcz takie nienaturalne. Wygląda to naprawdę ładnie. Jednak no nie mogę się do tego niestety przyzwyczaić. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to tutaj mamy miękki plastik, to wszystko nadal, no to jest taki bardziej twardy niż miękki. Tutaj już są twarde plastiki, piano black centralnie, tunel środkowy ma dwa miejsca na napoje z możliwością wysuwania danych miejsc, więc jeśli nie korzystamy z napojów, możemy mieć cały schowek dla siebie. Fotele, tak jak powiedziałem wcześniej, są podgrzewane i wentylowane, są oczywiście również elektrycznie regulowane w topowych wersjach. Jest to bardzo komfortowe. Tutaj element podświetlany, powiedzmy. Schowek otwierany, niestety nie jest regulowany ani na wysokość, ani na długość. A, i to, co jest dość wyjątkowe, to zagłówki, ponieważ one są wysunięte bardzo do przodu, dzięki czemu mamy bardziej poprawną pozycję za kierownicą, jednak wyglądają dość dziwnie na pierwszy rzut oka. Całościowo wnętrze naprawdę udane, może się podobać, jest bardzo praktyczne. Jestem po prostu pod wrażeniem.
Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń nowej Kia Niro, to muszę przyznać, że ilość miejsca nogi jest jak najbardziej w porządku. Na głowę, no, w pewnym sensie mieszczę się na styk. Jednak to, do czego mam zastrzeżenia, to pozycja kanapy. Z uwagi, że jest to Niro elektryczne, podłoga jest nieco wyżej, więc nasze nogi są cały czas nieco uniesione. Może to być niekomfortowe podczas dłuższej jazdy. Jednak na plus jest kanapa, która ma regulowaną pozycję, więc możemy się bardziej wyprostować lub bardziej leżeć. Mamy podłokietnik z dwoma miejscami na napoje. Jest on wysunięty do przodu. W porządku, jeśli chodzi o miękkość, możemy tutaj spokojnie sobie podróżować, opierając łokieć. Mamy tutaj również możliwość siedzenia w trzy osoby bez większego problemu, ponieważ nie mamy tutaj żadnego progu, więc możemy tutaj spokojnie podróżować w trzy osoby, nieco ściśnięci. Tak, każdy ma miejsce na nogi, więc jak najbardziej w porządku. To, co mi się podoba, to umiejscowienie złącza U S B C w oparciach przednich foteli, podobnie jak w Kia Sportage, więc korzystając tutaj z urządzenia mobilnego nie musimy się nigdzie schylać, by je podłączyć, tylko mamy od razu w zasięgu ręki. Oczywiście mamy schowki w oparciach przednich foteli, oświetlenie niestety żarówkowe, nie rozumiem tej idei w samochodzie elektrycznym. Są nawiewy od klimatyzacji, jak najbardziej w porządku. W topowej wersji Kia Niro może również mieć podgrzewane skrajne miejsca tylnej kanapy, więc jak najbardziej komfortowo również, gdy będzie nieco zimniej. I witam Was już zza kierownicy nowej Kia Niro w wersji elektrycznej, czyli naszym źródłem napędu jest jednostka elektryczna o mocy dwustu czterech koni mechanicznych i dwustu pięćdziesięciu pięciu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Czysto teoretycznie od zera do setki w siedem i osiem dziesiątych, prędkość maksymalna nieco ponad sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I oczywiście tradycyjnie na początek sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza. Przełączmy się w tryb sportowy, wyłączmy kontrolę trakcji. Tutaj można wyłączyć kontrolę trakcji. I zobaczymy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Spokojnie. Teraz się załączyło. Sprawnie. Bez szaleństw.
Jak najbardziej w porządku, odczuwalne dokładnie tyle, ile podaje producent. Jeśli chodzi o dane techniczne, od razu. Teoretyczny zasięg czterysta sześćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu w cyklu mieszanym. Średnie zużycie energii powinno wynosić szesnaście przecinek dwie dziesiąte według producenta. W przypadku mojego testu udało mi się osiągnąć średnio szesnaście kilowatogodzin, czyli wynik lepszy niż podaje producent. Wiele osób mówi mi, że osiągam wyniki lepsze niż podają producenci w swoich katalogach, więc potwierdzam, czysto teoretycznie spokojnie można tym samochodem przejechać czterysta pięćdziesiąt kilometrów w cyklu mieszanym miejskim, gdy odzyskujemy energię i jeździmy bardzo spokojnie. W trasie jechałem tym samochodem na autostradzie A dwa z Warszawy do Łodzi i z Łodzi do Warszawy i średnie zużycie energii już wzrasta wtedy do około osiemnastu do dwudziestu kilowatogodzin, więc wciąż tragedii nie ma, około trzysta kilometrów powinniśmy wciąż przejechać, gdy tym samochodem podróżujemy sprawnie. A jeśli chodzi o samo podróżowanie tym samochodem, to muszę przyznać, że samochód jest bardzo komfortowy. Zawieszenie jest dość twarde. Nawet teraz czuć, jak ten samochód wręcz nieco podskakuje na tej w miarę równej drodze. Słychać nierówności, gdy na coś najedziemy, jakieś studzienki i tak dalej. Mogłoby być bardziej komfortowo, jednak tragedii nie ma. Jeśli chodzi o wygłuszenie, to z przodu jak najbardziej w porządku, choć odnoszę wrażenie, że ten fantastyczny tunel aerodynamiczny za tylną lampą poprawia aerodynamiczność, jednak powoduje mały szum podczas jazdy. To się robi wręcz irytujące, gdy jedziemy tym samochodem nieco szybciej. Jednak można się do tego teoretycznie przyzwyczaić. Układ kierowniczy bardzo w porządku, naprawdę dobrze przekazuje informacje, co dzieje się z przednimi kołami. Nawet w trybie normalnym odnoszę wrażenie, jakby był nieco bardziej utwardzony, jakbyśmy jechali w trybie sportowym. Jednak mimo wszystko jest w porządku, mogłoby być lepiej, mogłoby być bardziej komfortowo. Czuję, jakby ten samochód był bardziej nastawiony na dynamiczną jazdę, mimo że jest samochodem elektrycznym, miejskim crossoverem segmentu C. Tak mi to troszeczkę nie do końca pasuje. Jeśli potrzebujemy jednak coś nagle wyprzedzić, to wciskając gaz w podłogę, to ten samochód wyrywa do przodu. Reakcja jest praktycznie przy każdej prędkości, w każdych warunkach. Naprawdę coś bardzo dobrego. dwieście cztery konie mechaniczne powodują już, że ten samochód elektryczny potrafi naprawdę wiele. Jeśli chodzi o fotele, są bardzo komfortowe, nie mogę na nie narzekać. Przez ostatnie pięćset kilometrów Nie czułem żadnego zmęczenia, gdy jeździłem tym samochodem. Są naprawdę w porządku. Podoba mi się intuicyjność obsługi tego samochodu. Wszystko jest pod ręką, wszystko jest tam, gdzie powinniśmy tego szukać. No może oprócz tego panelu po lewej stronie, ponieważ jest on nieco za wysoko. Kierownica dobrze leży w dłoniach. Head-up wyświetla nam wszystkie informacje, jakie powinniśmy mieć podczas jazdy. Mamy tutaj tempomat adaptacyjny, możemy utrzymywać prędkość między samochodem poprzedzającym a nami. Jest tu bardzo komfortowo. Zastrzeżenia mam do Android Auto, które nie wyświetla się na całym wyświetlaczu. Również brak bezprzewodowego połączenia z urządzeniem z Androidem jest czymś wręcz niezrozumiałym w dzisiejszych czasach, szczególnie że technologia w tym samochodzie jest. Podłączyć iPhone'a bezprzewodowo możemy, jednak użytkownicy Androida jak zwykle gdzieś tam z boku może w końcu to zrobimy, musimy przecież mieć coś do zrobienia, gdy ten samochód będzie przechodził facelifting. A jeśli chodzi o ceny nowej Kia Niro Electric, to w tym momencie cennik zaczyna się od stu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy dziewięćset złotych za podstawową wersję wyposażenia. Bateria i silnik zawsze są te same, więc tutaj nie ma nic do rozmowy. Wersja wyposażenia taka jak nasza, czyli X L, to już wydatek około dwustu dwudziestu tysięcy złotych. I odnoszę wrażenie, że jest to nieproporcjonalnie drogo, ponieważ podstawowa Kia E V sześć kosztuje dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Silnik nieco słabszy, napęd na tył, zasięg teoretycznie nieco mniejszy, jednak samochód większy i ma większe możliwości. Gdy zestawimy porównywalną E V sześć i Niro Electric, czyli w E V sześć jest tam dwieście dwadzieścia cztery bodajże konie mechanicznych, bateria nieco większa, zasięg już automatycznie ponad pięćset kilometrów, to dopłata jest zaledwie piętnaście tysięcy złotych. Nie widzę tutaj logiki. Ten samochód, w którym dzisiaj się znajdujemy, jest po prostu zbyt drogi. Oczywiście pomijam kwestię dostępności, bo zapewne Niro jest łatwiej dostępne niż E V sześć dzisiaj. Jak być może słyszeliście, E V sześć jest wyprzedane już na ten bieżący rok i prawdopodobnie początek dwudziestego trzeciego również jest wyprzedany. Pomijam również kwestię czasu oczekiwania. Jednak wciąż ten samochód wydaje mi się być po prostu zbyt drogi. Oferuje naprawdę bardzo dużo. Jednak nie do końca tego rozumiem. Jeśli szukacie samochodu elektrycznego, to Niro jest bezkonkurencyjne. Nie ma takiego drugiego samochodu na rynku w tym segmencie. Jeśli nie potrzebujecie mieć samochodu segmentu D, no to Niro naprawdę jest w porządku. Niżej mamy Kona Electric, wyżej już mamy Ioniqa i E V sześć. Jest to nisza, jednak wciąż wydaje mi się być po prostu zbyt droga. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat Kia Niro w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć.